Więc chyba go trochę naderwiemy jednak od góry. Skoro i tak ktoś już to zrobił wcześniej. Dobra, więc tak, co to jest za forma tego kartonu? No, zapakowane w grudniu 52 roku. To wcale nie musi znaczyć, że ta część jest z 52 roku, bo może... Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, Adam Urbański, Carrington Serwis. Witam Was z warsztatu. Tym razem już nigdzie nie wyjeżdżamy, przynajmniej podczas tego odcinka. Wszystkie rzeczy na hali, wszystkie samochody są pozakrywane. Akurat pod kierunkiem sprzątania oraz konserwacji podwozia, którą wykonaliśmy w tym ML-u i jest to ostatni samochód taki, który przyjęliśmy na tego typu naprawę. A to dlatego, że zmieniamy trochę profil i idziemy coraz bardziej w tą renowację oraz serwis różnych, różnych pojazdów takich, no powiedzmy sobie, z naszej specjalizacji. Co na warsztacie się dzieje dokładnie, to zobaczycie za chwilę. Tutaj na przykład, o proszę, Land Cruiser. W związku z naszym dosyć intensywnym rozwojem mamy bardzo dużo pracy na przyszły rok. Oczywiście to nie jest tak, że nic nowego nie przyjmiemy, natomiast będą to już tematy bardziej poważne i mimo tego, że mamy na płocie napisane wymiana opon, to w żadnym stopniu nie opisuje naszej działalności. No nic, zobaczcie, co się działo. Na przykład rozpocznijmy od wizyty na warsztacie, a potem zobaczymy, co to za oryginalne części ostatnio przywieźliśmy z Francji i z Belgii i z Holandii. Panie Darku, czy to już jest montaż Land Rovera?
Tak, montaż Land Rovera, tylko że z racji wieku nie pamiętam już, jak to było. Ale powoli, powoli do przodu.
Będzie dobrze.
Będzie, będzie.
W każdym razie projekt rusza znowu z miejsca. A to dlatego, że inne tematy też ruszyły, więc o, na przykład tutaj już GPW jest przygotowany do tego, żeby rozpocząć nad nim pracę. Będzie wyciągana skrzynia biegów. Natomiast ja muszę się udać do Rafała, który... Rafał, powiedz, co tu się stało?
A, Wyciągnęliśmy wzmocnienie, które tak wyciągnąłem, które i tak jest do wymiany.
No sam wyciągnąłeś, już nie bądź taki skromny.
Bo było przyspawane.
Tak, to jest wzmocnienie firmy filipińskiej.
Dziękujemy firmie Filipiny.
No i tak.
Jest nieprawidłowe, bo jest za wysokie, a było przyspawane.
I tutaj nie ma kąta, tylko jest łuczek.
A to nie, to w niektórych też był łuczek. Także.
No ale...
Ale zrobimy to inaczej. No i było przyspawane, więc trzeba było to rozszlifować, więc to już nie jest do uratowania, tak czy siak. To była taka łatka.
Która niestety nie jest udana.
No też nie bardzo. Ale najgorsze jest
Właśnie, najgorszy jest materiał źródłowy.
to, co było pod tym.
Teraz nie wiemy, Dawid, kto to tutaj zamontował, ale nie pozdrawiamy tej osoby.
Niech już...
Niech już lepiej nie robi blacharki, bo szkoda, naprawdę szkoda czasu i szkoda blachy, nie?
No.
To jest blacha, która jest zardzewiała, nie została wypiaskowana, tylko co zostało zrobione? Widać? Pociągnięte minią z pędzla. Na rdzę.
To nie będzie działać. To nie ma żadnych właściwości.
Nie? Nie.
Tak nie robimy.
Nie robimy tak. Co dalej? Wstawki do wymiany, tak?
Te z drugiej strony są do wycięcia, bo nie wyglądają najładniej.
Poza tym przed <clears throat> jakąkolwiek pracą trzeba to wypiaskować tutaj.
No tak.
Znaczy wymączkować w sumie, no ale...
Te koszyki trzeba zgrzać, bo tu były kwadraciki przyspawane. I kątowniki pod tę, pod korka.
One takie trochę są za długie, to jest raz, a dwa są przyspawane.
Tak, więc trzeba je wyciągnąć.
Dobra, i tutaj jeszcze są takie łatki, ale...
No ja bym je zostawił.
No dobra.
Tutaj też trzeba napawać chyba. Tutaj tą łatkę trzeba teraz.
A, i to też trzeba wypiaskować tutaj, bo też się zrdza.
No.
Także to bez sensu. No dobra. To działaj sobie. No dobra, miał być unboxing, to będzie. Zaczniemy może od... No właśnie, mamy dwa pudła. Chyba zaczniemy od tego filter boxa. Jest ładnie opisany. Niestety ten papier no, pozostawia już wiele do życzenia, już trochę się rozpada. Więc chyba go trochę naderwiemy jednak od góry. Skoro i tak ktoś już to zrobił wcześniej. Dobra, więc tak, co to jest za forma tego kartonu? Chyba się uda.
Okej. Box Fiber Solid, coś tam, coś tam. United Container Company. No, zapakowane w grudniu 52 roku. To wcale nie musi znaczyć, że ta część jest z 52 roku, bo może być przecież starsza. W środku nic więcej nie ma. Troszkę się ta taśma tutaj rozpada. Zobaczymy. Nie jest to fordowski filter box raczej. Chociaż trafić ma do Forda. O jest. No dobra. Okej, czyli tak. Jest osłona. W zasadzie to chyba jest fordowski typ, tylko tutaj by trzeba było tabliczkę przynitować, a mam takie tabliczki. Natomiast pod spodem urządzenia na pewno jest typu wojennego, to jest na 100%. Czyli ogólnie super. Bardzo jestem zadowolony, że to jest new old stock. Tutaj jedna centralna śruba, przykręcona mocno. Fajnie. Będzie super filter box. A pudełko też się chyba nie zmarnuje. Tutaj chyba są śrubki do mocowania instalacji elektrycznej. No dobra, to jedziemy z tym. To jest Willys Overland France. Jakoś to tutaj rozpakujemy. Na te rury mamy dobre źródło. Nasz dostawca z Holandii ma tego kilka palet, ponieważ kiedyś, kiedy w latach 90. armia francuska wysprzedawała się z Hotchkissów i z części do nich, to on po prostu wygrał przetarg i kupił wszystko. Silniki, mosty, samochody. Dobra, trzeba z dwóch stron otworzyć. Fajnie, bo tego papieru nawet uda się nie uszkodzić. Dobra. Tak, to jest mądrze zawinięte.
Zaraz przyjdę. Wiem, zaraz przyjdę. Dobra, przyszedł nasz klient od Land Rovera, więc zaraz muszę uciekać na warsztat. Ale chcę tylko to szybko otworzyć. Moment, ja zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę, zaraz przyjdę. No i co, to są takie rury. I muszą po prostu działać. W ogóle nie są już elastyczne, ale na pewno są dużo lepsze i bardziej właściwe i oryginalne niż współczesne repliki. I tego jest cały karton. Łącznie z jakimiś tutaj blaszkami, kartkami i tak dalej. Takie coś. No nic, to tyle z oryginalnych części, które teraz przywieźliśmy. No ale zanim o tym wszystkim, przypominam o tym, że subskrypcja kanału jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, do czego zachęcam. No i mamy dla Was bluzy. Bluzy Carringtonowe, które miały być przed świętami i są. Pierwsze już nawet wysłałem, a jeżeli chcecie taką bluzę, to mogę jeszcze jutro dla Was te bluzy wysłać i jeszcze przed świętami będziecie je mieli. Mamy XXL-ki oraz XL-ki. Na razie jest to ograniczona ilość, bo część była już zarezerwowana, część już się sprzedała, coś tam rozdałem, pracownicy dostali, więc dla Was na razie mam XXL-ki i XL-ki, a jakie to zaraz pokażę. No to Rafał, opowiadaj.
A no, naprawiliśmy podłogę. Znaczy w części jest naprawiona.
Śmieję, sam naprawiłeś.
No tak. Po wyciągnięciu widać, że to tak nie powinno wyglądać. Tutaj.
No, słabiutko.
No, takie miejsca, więc stwierdziłem, że po prostu wytnę całe.
Mhm.
Bo jakbym miał spawać teraz tutaj, gdzie to już jest pomęczone, to nie będzie to wyglądać w ogóle dobrze.
Tak. Dokładnie.
Więc wyciąłem całość aż do ściany glociowej.
Mhm.
No i wstępnie wstawiłem. Więcej nic nie zrobię, bo trzeba to przeklepać, a na razie nie ma na to miejsca.
Super. Dobra, i tutaj też nam cyna
No.
spłynie.
Plus to przetłoczenie, takie jak to powinno być, a nie takie
Dokładnie, bo jego nie było go.
gdzieś tutaj jest.
Znaczy no po prostu jest złe.
No, za płytkie.
Za płytkie i zły kształt.
I mamy ten. Naprawione już wzmocnienie z gwintem nowym.
I z koszyczkami, super.
No.
Super, pokażesz w ogóle te koszyczki, co przywieźliśmy?
Może weź się wysyp tutaj, żeby wiadomo było, o co chodzi. Udało mi się teraz we Francji zlokalizować miejsce z koszyczkami nowymi do gwintów. Takie coś jest po prostu zgrzewane, jak oryginalnie. Jest gwint calowy 5/16 cala i taki zagniatany 1/4 cala. To nam bardzo ułatwia pracę, bo nie musimy oryginalnych ratować. Albo na przykład jak ich nie ma i nie ma czego ratować, to po prostu wykorzystujemy to. Także takie drobne rzeczy, a jednak pomagają. No i tutaj słuchajcie, są, no to są akurat koszulki. Koszulki też już tylko XXL-ki zostały. No ale tak, są bluzy w dwóch wersjach. Jest wersja z dużym logo Carringtona na przodzie. I jest też wersja, moment, ze zdjęciem mojego Willisa, tak jak na jednym z wzorów koszulek i trochę mniejszym logiem Carringtona. Więc te dwa rodzaje bluz są do wyboru. Na razie teraz przed świętami nieduża ilość. Piesek niestety nie dostał. No ale co, zachęcam. One te będą po 150 zł, te po 160 zł. I co? No i zapraszam. Jeszcze Wam je jutro mogę wysłać, więc do tego zachęcam. Oczywiście faktura na firmę nie jest problemem. Ostatnie przedświąteczne zlecenia. Darek kończy ML-a. Tutaj Ford GPW, który zaraz będzie podnoszony, będzie wymieniana, znaczy wyjmowana skrzynia biegów. Wojtek pracuje z kolejnym GPW.
Miła robota na święta.
Tak jest.
Czysto, przyjemnie, wysoko.
Detale GPW, wszystko fordowskie.
Detale, wszystko się świeci.
Na przykład ciekawostka jest taka, że w Fordzie te bloczki tutaj są jasne, a w Willisie są brązowe. Tu uchwyty na razie wszystko spasowane, żeby mieć pewność.
Żeby nie poprawiać już po malowaniu.
Dokładnie, dokładnie. I co? I teraz wygłuszenie?
No, wygłuszenie firewall tak zwany. Montujemy, no bo już teraz bez tego się nie da.
Dokładnie, bo zaraz na to będzie trzeba założyć Radio Boxa.
Wszystkie następne elementy już będą, wiesz, no chociażby takie przełożenie instalacji i potem montaż wszystkich linek. No i filter box, tak, czyli takie coś, takie urządzenie.
Tak, filter boxa to jest Radio Box, a to jest filter box.
Oryginalne z taką pokrywką, z oryginalną farbą.
Tak.
O, taka rzeczy.
Wcześniej to już rozpakowywałem, także już chyba wszyscy widzieli.
No. Taki unboxing mamy tutaj.
No i super. Wszystko na fordowskich śrubkach.
Bardzo fajnie. Zresztą śrubki fordowskie już są posegregowane.
Z ciekawych rzeczy to mamy jeszcze takie też do zamontowania. O, gdzieś tam się tutaj zapodziały, ale są zamki schowków. O, tutaj.
Tak, na pewno gdzieś leżą. O. No właśnie, one przychodzą tam do tych tylnych schowków, tak? Spoko. Co tu jeszcze mamy do zamontowania?
No to jak będzie maska gotowa, no to przyjdzie uchwyt na...
Dekontaminator.
Nie maska, wróć, to się jeszcze zastanowimy.
To jest na podłodze chyba, nie?
Bo albo na podłodze, albo na błotniku.
No. To jest do kliksonów pod deską.
Tak, tu nawet klikson gdzieś leży.
Przewody paliwowe.
Tu, jeden, tak.
O, tak jest.
Klikson, czyli bezpiecznik.
Dokładnie. Pedał gazu fordowski.
Tak, też jest.
Tu jest FK.
Z osłonką
Też tutaj jest fordowski typ, czyli z gumką.
i z gumką. Z tym, że zamontujemy to już na sam koniec, żeby tego nie pomalować.
Na przykład, chyba że to zabezpieczyć.
Pomalowane, tak? Jest słabo. Tam jest tylko jedna zawleczka, więc lepiej ten pedał niech będzie taki sobie bez tego.
Mhm.
No i potem zamontujemy, nie będzie malowane.
Dobra. O.
No i za chwilę jeszcze linka od prędkościomierza, bo za chwilę zabiorę się za wszystkie zegary.
Zegary.
Tak, zegary mamy tutaj. Olej.
Woda to jest.
To jest woda. To jest woda.
Woda.
Tak. Amperomierz. To jest amperomierz, a to jest paliwo.
To jest paliwo, to jest ciśnienie oleju i prędkościomierz.
<laughs> No i ten, i co? I olej. No i wszystko. I prędkościomierz.
Tylko nie wiem, czy to jest dobre. Chyba powinien być innego rodzaju.
Tak? Ale mamy jeszcze na półce.
Tak, bo to jest wczesny Willys, powinien być ten, tak? Ale to jeszcze wymienimy.
No to zmienimy. To jeszcze.
No spokojnie. To idziemy do Rafała. Tu jest silnik z Land Cruisera, który już wyjechał stąd. Części do ram. Panie Rafale.
Mamy fajną łatkę.
Tak jest. Niestety, no tutaj w podłodze Dawida
Jest troszeczkę do poprawy było.
było tak, że to jest element kupionej podłogi z brytyjskiej firmy i niestety wiemy o tym, że kosztowało to trochę i przesyłka tego kosztowała trochę, ale w związku z tym, że to połączenie zostało wykonane tak, jak zostało, to musimy to zrobić od nowa.
No ale spawać to gdzieś tutaj, taką łatkę wstawiać to jest bez sensu, tak.
Tak, to by było bez sensu, więc
To lepiej zrobić tutaj takie krótkie łączenie i mniej przegrzewać to.
dokładnie, dokładnie.
Więc mamy nową tą. Zaznaczony jest już otwór na fotel i na otwór na koreczek.
Odpływ.
Trzeba teraz tylko to wytłoczyć, a tą blaszkę z tym gwintem po prostu przełożę, bo ona jest nowa od spodu, więc wykorzystamy.
Mhm. Tylko ją zabezpieczysz, bo oni tego nie robili.
No tak. Wypiaskuję i...
Z drugiej strony już jest wstawiona, jeszcze do wykończenia. I tyle. Coco Jumbo i do przodu.
Tutaj to, co jest zaznaczone sprayem, to są miejsca, w których chcemy, żeby nam oczyszczono z farby tą ścianę, ponieważ potrzebujemy tego do zgrzewania. Nadkola całe trafią do oczyszczenia, bo
No są już całkowicie zrobione.
są zrobione, to jest raz, a dwa, że do tego się nie zgrzejemy. Jeszcze coś Wam pokażę, bo tutaj pod tą folią skrywa się coś, co też niektórych z Was ciekawi, a mianowicie landryna. Discovery, które no nie rokowało, a jednak jest już na kołach. Na razie bez zacisków hamulcowych, bo one jeszcze tam są w trakcie składania. Tomek je rzeźbi. Ale generalnie taką semi-renowację też tutaj wykonujemy. Dlaczego semi? No bo nie wszystko jest restaurowane, głównie to jest renowacja blacharska, ale wszystkie śruby, jakieś poduszki, tuleje i tak dalej, sprężyny, amortyzatory, to wszystko tutaj jest nowe, odświeżone, są wszystkie części i co? No i kolejnym etapem będzie blacharka karoserii, ale to już w nowym roku. Generalnie to nie miało leżeć w naszym zakresie, ale po prostu nie potrafię robić czegoś źle. W sensie nie potrafiłbym zrobić czegoś po prostu tak na szybko, brzydko i na przykład zrobić blachę, ale już obok zostawić po prostu fatalne podwozie i albo na przykład pomalować coś, ale nie wyczyścić, nie ocynkować śrub. No po prostu to nie leży, to się nie mieści w moim stylu, że tak powiem, <laughs> obsługi samochodów. No jak już robić, to robić porządnie i na szczęście właściciel samochodu no co, był skłonny pozwolić nam rozszerzyć ten zakres usługi, bo umówmy się, że rozszerzyliśmy dosyć sporo tą usługę. No i co? I przynajmniej będzie miał fajny samochód. Mam nadzieję, że nie będzie go topił w terenie. Błagam, panie Mirku, proszę tego nie robić. Szkoda naszej pracy. Tymczasem serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału. I co? Przed świętami się jeszcze zobaczymy, bo jutro przyjeżdża do mnie Patryk i będziemy nagrywać Forda GPW dla Muzeum, więc może zaproszę Patryka do udziału w odcinku przedświątecznym u mnie na kanale. I co? No bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, to obejrzyjcie, bo naprawdę fajny mamy materiał z wyjazdu do Holandii, Belgii i Francji. Bardzo fajny materiał, obejrzyjcie. I co? No i cieszę się, że też poprzedni odcinek, czy tam jeszcze poprzedni, ten o Rafale, że on ma już 17 tysięcy wyświetleń. To jest w ogóle mega.
Dziękuję. Także subskrybujcie i do zobaczenia. Pamiętajcie, na 4000 subskrypcji rozdajemy bluzę albo więcej bluz. Zobaczymy. Może 4 bluzy. Nie wiem. Nie wiem. Do zobaczenia.